To dzisiaj gram w prawdziwy Among Us. Z kim będziemy na pierwszą rundę? Crewmate'em. Niestety. Ale niestety takie coś mam, że jestem takim kimś. O, tutaj można wchodzić do men mentów. Wentów. Robię tutaj, że za... Czemu klikasz guzik? Nic się nawet nie stało. Nic. <clears throat> Nawet nikt nie jest zabity. Co chcesz powiedzieć? <clears throat> No ja tak. Dobrze piszę, ja robię skipa. I gościu mówi, żeby zrobili skipa, żółty. Nie robię tam skipa. <clears throat> Po co kliknął guzik, żeby coś tam robić? O, niebieski, czerwony prawie, albo czerwony prawie odpadł. Na mnie nikt nie zagłosował. No chciałem być żółtym, ale mi tego czasami robi, że mam inny, że mam inny kolor. Ja nie wchodzę do wentów. Tutaj miałem moje zadanie. Dobra, zadanie zrobione. Tutaj zadanie nie ma. Ja idę do wenty. Tutaj możemy wchodzić do wentów. I wchodzę, wychodzę tu. O, zrobię kartę jeszcze. O, za pierwszym razem. Lubię kartę. Elektrykalu mam zadanie. Kabelki muszę połącz połączyć. <clears throat> Tutaj też sobie zrobię. O, tutaj mam kabelki. Idę robić kabelki. Mam nadzieję, że nikt nie znajdzie ciała. Go nie wiem, czy wyczyścić. Tak. Go nie... Na jego, na niego zagłosuję może, na zielonego. Yy, kto tam stał w ogóle? Już nie pamiętam. O ja cię.
Jaka jest godzina? trzynasta trzynaście. Dobra. Ja, go, ja robię skipa. Bo nie wiem, co tu się dzieje. Nikogo nie widziałem podejrzanego. <clears throat> O, zagłosowali na różowego. Czy był im po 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 postorem? Ten impostor. Nie był. Chyba nie był. No nie, zielony pewnie kliknie guzik. Tutaj było zadanie? No nie, ja na niego potem zagłosuję na tego białego. Wchodzę do wenty i tutaj idę. <clears throat> Pyk, task zrobiony. A nie mogę użyć wentów. Tutaj nie ma zadania. W medbayu można się zeskanować. Ja idę do medbaya. Co? No nie! Muszę iść do kogoś innego. No co jest? Widzowie, jesteśmy impostorkiem. Siemka, jestem impostorkiem. Zaraz sobie odpalimy reaktor. Odpalam reaktor. O, nie! Zreportuję ciało. On widział chyba, jak zabiłem. Ja tam nie jestem impostorem. Ja zrobię tak. To jest crewmate'em. Crewmate'em jest ten. Ja robię skipa. No głosujcie na kogoś. No nie wiem, o co w tym chodzi. Dobra, biały, głosuj na kogoś. Albo na mnie, albo na kogoś innego. Jest? Dobra. Na kogo głosują? Głosuj na kogoś, biały.
No głosuj biały na kogoś. Mam ciebie dosyć. No głosuj. Bo ty jedynie robisz o takie coś. No zagłosuj na kogoś albo zrób skipa. Wenty purple. Ej, na mnie jedna osoba zagłosowała. <clears throat> Dobra. No, never e, skip. I teraz sobie znowu możemy odpalić reaktorek. Ja idę robić reaktor. O, wenta użyję. O nie. Tutaj idę z wenta. Idę tu. Tą stroną. O, już nie ma. Naprawione jest. Medbaya zamknę ich kafeterię. Nie. Co się tu dzieje? Hmm. Czy ja tu kogoś mogę zamknąć? Hmm. Security zamknę i te miejsce. O. Idę tu i tu. Skoczę przez wenta. Dobra. Ktoś znalazł ciało. Kto to był? <laughs> Ja jestem impostorem. Dobra. Faj. Ej. Ja głosuję na niego. On pisze, że on jest impostorem. Okej. Okej. Chyba in B. Medbayu był?
No nie wiem, czy w Medbayu. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie zagłosuje na Meg Mixed Pre. Pre. Czyli na mnie. Proszę, nie róbcie tego. <clears throat> Tak. Tylko jedna osoba na mnie. Ten, który jest impostorem. Czyli byś mi nic nie zrobił. O. Idę robić zadanie. O. Siemka. Idę stąd. Ktoś kliknął guzik specjalnie. <clears throat> I ciekawe, co tu się stało. Dobra. To ty jest impostorkiem. Bo ja teraz głosuję na niego. Ja daję głosa na pomarańcz. Ty jesteś impostor jedyny. Black is impostor. I robię tam skipa. Dobra, głosujcie na tego typka. Ja nie jestem podejrzany. Abyś nikogo nie zabił. Ha, ha, ha. A czemu biały na mnie głosuje? A. On nadal jest impostorkiem. <clears throat> Myślałem, że wyszedł z gry. Dwa impostory są. Idę odpalić reaktor. Dobra. I udaję, że idę. Dobra, idę. Jakby. Dobra. Co się stało? Pikało światło. Ty nie mogliście je wyłączyć? Skan jest impostor. Czemu biały nam nie chce zagłosować? Ja głosuję na białego.
Głosują na razie na czarnego bardziej. <clears throat> Dobra. Ciekawy. O nie, dwie osoby. A, ten, który jest impostorem, to na mnie zagłosował. Mam farta. Bo nikt nie wyleciał. On chce pokazać, że nie jest impostorem. Dobrze robisz. Nie jestem na ciebie zły. Mam killa zaraz. Dobra, mam zaraz killa. Siemaneczko. I wygrana. Dzie- dziękujemy. Mam już osiemnasty level. Nie, dziękuję za wygraną. Zabiłem tylko czerwoną osobę. I to była świetna wygrana. <clears throat> Chyba się zezłościł. Gość czerwony. Ja się przebram na żółtego. Jestem żółty. Nareszcie jestem żółty. Siema, jestem żółty. W ogóle wyjdę? Ja nie, nie chcę zakładać tych okulary. Siema. Byłem impostorem. To proszę, ktoś przejdzie nam tu. Nam tu. Wiecie, jak się gra w Among Us teraz? No. Ale bo byłem impostorem. O! Dobra, dawaj, zaczynaj, zaczynaj grę. Włączaj grę. A ty co tu sobie robisz? Sobie tutaj klikam, kto będzie impostorkiem.
Czemu ta osoba wyszła? No co? Chodzi sobie, chodzi sobie. Ludek Amongusiek. I kim będę? No teraz, tym razem crewmate'em nie mogłem być znowu cream impostorem. O, tutaj sobie robię zadanie. I zrobione. Tutaj robię sobie to. Dobra, zrobione zadanie. <clears throat> Ej, kto mi zamknął drzwi? Mam nadzieję, że nie będziesz impostorem. Mi się coś wydaje, że ty będziesz impostorem. <clears throat> W ogóle, zobaczę w ogóle, czy jest ciało gdzieś. Dobra. Jedna osoba jest w security. Dobra, zrobione. Zobaczę, czy gdzieś jest ciało. Idę do medbaya. Zobaczyć, czy ktoś tam jest zabójcą. Eee, ja niego, niego wierzę. Może tak na niby... No, mu się nie uda. No czemu? Czemu? Czemu klikasz? Ja nie wiem, o co w tym chodzi. Ja nikogo złego nie widziałem. Ja robię skipa. Skip wotę. Dobrze piszesz. Ja tam robię skipa. A ty, szary, co robisz? Kto jest impostorem? Według ciebie. <clears throat> Lat. E, czarny impostor? To się zgadza, czarny? Nie, ja nie jestem impostorem. No. I to rozumiem. Czekajcie, widzowie, nie wiem, czy mnie słyszycie. Do końca. Dobra. Musiałem sobie ustawić słuchaweczki. A, tutaj coś jest. Halo. O. O, tutaj sobie połączymy kabelki. <clears throat> I tutaj sobie... Ej, pokażę komuś, jak wyrzucam śmieci. Nie, w ogóle zrobię tutaj taska. Tutaj, pyk. Zrobiony task. A nie. O nie, ktoś tu mi zamknął jakieś drzwi. Może będzie tutaj ciało. On nie był i impostor. Impo, po, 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 postor. Ja napiszę. Nie, ja głosuję na czarnego. Tak. Ja głosowałem na czarnego. Czy będzie impostorem? Wszystkiego najlepszego z okazji. Teletubisie mówią papa. Wiktorii! Haha. Był impostorem. Mm. Siemka, siemka, siema. Siema Janek, siema Placek. A po czwartej, albo piątej, albo szóstej zadanie jest <coughs> w Among Us. Będę impostorem czy nie? Będziemy razem impostorami? Proszę. Ej, ty idź sobie, Red. Red, idź. <clears throat> Ja cię wyrzucam. Idź stąd, Red. <clears throat> W ogóle w tęczy re, ten czerwony jest pierwszy. Kolorem. No krew matę. Krew. Crewmate. A się pisze jakoś krew matę. Zobaczę, gdzie mamy taska. Pierwszy w adminie robimy kartę. O, czerwonego mogę wy- wyczyścić. Ale to były jaja. osiem dziewięć dziewięć osiem dziewięć dziewięć pięć trzy. Dobra. O nie! Zaraz to przegramy. Szybko!
Osiem. Przegraliśmy. On był se impostorkiem? Ja ci dam być impostorem. <clears throat> Dziadu jeden. Czy ty się walujesz w swoją pupę? Ty, twoje dupsko? Nie, teraz każdy do mnie wchodzi wynocha stąd. Chodzi sobie ludek, chodzi sobie ludek. <gasps> Imposterek! Imposterek! Jestem impostorkiem! Impostorkiem! <clears throat> Idę do nawigacji. W nawigacji jest zadanie. <clears throat> To jeszcze pokazuję, gdzie są zadania. Ja sobie tutaj zrobię reaktor, odpalę. Zrobię sobie, sobie ciało. Idę do wenta. Wychodzę. Wygraliśmy. No to było piękne. Piękna gra. Zrobiłem tylko ciało. Nikt nie chciał zrobić zadania, reaktora. I tyle. <clears throat> Do wenta. No to było piękne. Piękne bycie impostorem. Ale teraz crewmate jestem. Taki cwaniak. <clears throat> Ej, czy zabiłeś ciało? Dobra, nie ma tu ciała. O, elektrykalu jest zadanie. Ale idę też tutaj zrobić zadanie. Ej! Dobra, robię tutaj. O! Różowe ciało? Pomarańczowe. Dobrze zagłosowałeś, bo nie jeszcze nie wiem, kto jest impostorem. Ja napiszę. Halw. Zobaczę, gdzie to jest. Hal, coś tam. Dobra, zobaczę, gdzie było ciało. <clears throat> W Halwaj. Halwaj. Nie, ja daję skipa. Czemu ktoś zagłosował na mnie? Ja nic złego nie zrobiłem. Halo. Dobra. I nikt nie był impostorkiem.
To tutaj będzie impostorem. O nie, ty coś tutaj świeci. Tutaj coś jest, jakieś zadanie da na specjalne. <clears throat> Ale super zadanie da. Jak byłem impostorem, to byłem super impostorem. Idę do admina zrobić kartę. I muszę zrobić tylko wszystkie zadania i wygramy. Zadania. Za pierwszym razem. Tak, tak, tak. Białe ciałko. Leci w tałko. On drugi raz głosuje. Pewnie zabił i zagłosował. I nie, i zgłosił ciało. Gdzie było body? Body z Z Kielc. Z Kielcach było ciało. On na mnie nie chce zagłosować, ale zobaczymy. Czemu na mnie zagłosowali? Chcę wiedzieć, że ja jestem impostorem? Brawo! Zrobię ze, że już wiem, kto był tu impostorkiem. On był. Dla mnie. Dobra, tutaj idę zrobić zadanie. Halo, nie mogę? Ktoś zrobił tutaj zadanie. W reaktorze jest zadanie. Jeden, dwa. O, co jest? O nie. Dobra, zrobione. No i przegraliśmy. Brawo. Nie mogę zrobić zadania. On był impostorem? A nie wiedziałem. Halo. Impostor! Proszę, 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 proszę. Ja stąd wychodzę do kolejnego odcinka i stawcie łapkę w górę razem ze subskrypcją.